Witajcie kochani, mamy dzisiaj czwartek, w sumie Wielki Czwartek, jeśli ktoś obchodzi święta. I towarzyszyć nam będzie runa Ingwaz, a, czyli będzie nas nakłaniać do medytacji, do skupienia na sobie, do skupienia mm, wewnętrznego, do takich wewnętrznych rozważań. I dajcie sobie czas. I tak naprawdę to nieważne, czy obchodzicie takie święta, czy inne święta. Jeżeli jest nam dany ten czas właśnie po to, żeby, żeby właśnie przeżyć to, um, albo przeżyć coś w sobie, albo um, skupić się na sobie, tak? Dać sobie ten moment wyciszenia, takiego zagłębienia w siebie, to wykorzystajmy go właśnie na to, bo jest to um, ważny czas. Niech to, czego pragniemy, wraz, wzrasta w nas, wrasta i wzrasta. Um, podlewajmy nasze marzenia, podlewajmy nasze pragnienia, niech wzrastają w nas i kiedy będą gotowe, będziemy mogli z nimi dalej pracować. Um, Ingwaz jest runą siły. Czasami właśnie też kojarzy mi się, jest takie, taki mim, takie zdjęcie takiego małego kotka, który idzie, przegląda się w kałuży wody, a w tej kałuży widzi lwa. No i właśnie to jest ten wzrost. Wzrost wewnętrzny, tak? To, co jest w środku w nas, to, co um, jakby w nas dojrzewa, sprawia, że stajemy się silni, że stajemy się mocni. I takiej siły i mocy Wam dzisiaj życzę. Ale życzę Wam także spokoju, spokoju i takiego skupienia się, skupienia się um, na sobie, na tym czasie, um, na odpoczynku i na tym, co może przynieść Wam właśnie takie, takie wewnętrzne, duchowe doświadczenia. Wszystkiego dobrego, kochani. Buziaczki, pa pa.